Dzień dobry. Dzień dobry w poniedziałek. Trochę się przebiegłam, trochę też wrócę, także chociaż takie do dwóch kilometrów zrobię. Zobaczcie, dzisiaj plus jeden. Wschód słońca siódma pięćdziesiąt cztery. No wzeszło to słońce sześć minut, no siedem minut temu. O, ale mamy jesień, prawie zimę. Zachód szesnasta piętnaście, czyli tak powoli, powoli przybywa. Kochani, zapraszam siódmego grudnia, poniedziałek, na poranne oddychanie. Na trzy przysiady. Może zacznę od trzech przysiadów. Kto ze mną? Zapraszam. Raz, dwa, trzy. Luzowanie naszego ciała. To tak jak biegniemy, to tak jak biegniemy w domu. Tak stukamy do sąsiadów. Stuk, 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 biegniemy. Stuk, stuk, stuk. <laughs> Albo cichutko na paluszkach. Witam, Mariola. Dziękuję. Zdrowie dopisuję. Najlepszy jest komentarz taki: ojejku, rzeczywiście pani chodzi po śniegu na bosaka. <laughs> A no to jak piszę na bosaka po śniegu, to jak miało być w butach? <clears throat> Tomek, dzień dobry, dziękuję. Tomek mówi do mnie wczoraj, z przekąsem pisze. Droga ciociu, Tomasz, mamy tak niewielką różnicę wieku, że daj spokój z tą ciotką. Poza tym, no ja to bym powiedziała, że w pewnym wieku się zatrzymałam. No i jak kiedyś mówiłam, że mam trzydzieści trzy, no dobrze, no może mam trzydzieści cztery, co by ten wiek Chrystusowy przejść, trzydzieści cztery. Dzień dobry, Jadwigo. Dzień dobry, Krzysztofie. Dzień dobry, Pawle. <laughs> Cieszę się, że moje grono moich widzów się powiększa. Jakie to jest przyjemne, jak Tomek pisze. Wysłałem do Pawła. A, <laughs> no życzenia jak są fajne, miło przesłać dalej. Może jeszcze zanim dooddycham, zobaczcie, gdzie jestem. Taką to moją perspektywy, perspektywę. No tu jest Lengenfeld. Tam jest autostrada dalej, idzie, idzie. Moja ulubiona góra babki, czyli Schlossberg. Tu już jest wyjazd z miejscowości. Taki sklep sportowy. Tu jest taki ładny dom.
To mi się bardzo, bardzo podoba. Taki, wiecie, myślę, że taki typowo bawarski. W ogóle te mieszkania tu są bardzo duże pokoje. Modne są takie kanapy narożne. <laughs> Takie na ogłoszeniu Polacy w Regensburgu był wpis. Zdjęcie było takiej czerwonej, dużej kanapy i było pytanie, czy ktoś mnie uwolni od tej kanapy? Ale jak jest duża przestrzeń, no to taka kanapa to pasuje. No to może niekoniecznie czerwona, ale co kto lubi. No i tu Lengenfeld dalej. E, jak sprawdziliśmy, to jest dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt osiem mieszkańców, dwieście sześćdziesiąt osiem mieszkańców jest w Lengenfeld i osiemdziesiąt sześć gospodarstw domowych. No, osiemdziesiąt sześć. To ja naliczyłam sześćdziesiąt, no tak na oko. No zobaczcie, taka niewielka miejscowość, niewielka. Czyli oddychamy dalej. Witaj, Gabryniu. Pozdrawiam ciebie i rodzinę. <laughs> Pozdrawiam Śląsk. Kochani, pora nowy tydzień rozpocząć. Mam nadzieję, że tak jak i ja, rozpoczęliście przyjemnie, a jak nie, to usiądźmy, napijmy się tej wspólnej kawy i tak uśmiechnijmy się do ciebie. Gdy mi smutno i źle, idę w leśną gęstwinę, w szumie dębów i traw wspomnę te czarne dni na zwalonym przez burzę starym pniu. E, mały ręcznik rozwinę, wtedy wraca matczyna twa miłość i szczęście i łzy. O, przepraszam, tych tonacji trochę jest, to tak nie jestem <clears throat> śpiewaczką zawodu, to tylko takie małe hobby. Ale gdy mi smutno i źle, czyli gdy mi smutno i źle, siadamy na kanapie, ewentualnie idziemy w leśną gęstwinę, w szumie dębów i traw, a teraz te trawy, jak są w ogródkach, nie wiem, czy zauważyliście, że jak jest zielona trawa w ogródku i jest dużo innych zielonych rzeczy, kwiaty, krzewa, to tak tej trawy nie widać. Ale jak się zrobi zima i zacznie wiatr, wiać wiatr i te trawy tak szumią, niesamowite. Nie wiedziałam, że to tak jest. Zaobserwujcie. Kochani, miłego poniedziałku. Pa! Do zobaczenia, do zobaczenia.